To staram się być wszędzie. Jak ten Phileas Fogg z Verne'a, chciałem objechać w tym roku cały świat, pewnie się nie uda, ale kawałek go zobaczę. Ale jak się już wejdzie do tego Bałtyku, to jest taka satysfakcja, że się tam było. Rok temu mi się udało, tak. Możemy się spodziewać mm, mm, nowego programu, który nosi tytuł Maj zaczyna się we wtorek.
Premiery filmowe, spotkania autorskie, kabarety, koncerty, spektakle dla dzieci. Tego lata w siedmiu miejscowościach na Wybrzeżu. Scena kulturalna. Kulturalna rozrywka dla Ciebie.
Nazywam się Robert Górski, jestem z Kabaretu Moralnego Niepokoju. Chciałem Państwa gorąco zaprosić nie tylko nad Polskie Morze, ale przede wszystkim na odwiedzenie sceny kulturalnej, która będzie nad morzem w takich cudownych, klimatyzowanych namiotach. Tam będzie między innymi mój kabaret, ale także z tego co wiem, nie tylko mój, bo e, bardzo prężna jest ta scena i gorąco polecam, bo przecież ile można leżeć na tej plaży. Bo uważam, że wakacje są wtedy, jak człowiek się zanurzy pod czubek <clears throat> głowy.